Ciekawostek o Minecraft Pocket Edition, więc zapraszam. No to idziemy do pierwszej ciekawostki. Było krótkie cięcie, ponieważ nie wiedziałam, czy się nagrywa. Dobrze, a teraz idziemy do pierwszej ciekawostki. Odpalone TNT. Od odpalonego TNT strzały się odbijają. No to lecimy do następnego. W następnej ciekawostce jest coś, czego nie wiedziałam. I być może niektórzy z Was też. Świnie można nakarmić burakami. To jest dosyć dziwne. Tylko nie wiem, czemu się nie rozmnażali. Idziemy do kolejnej ciekawostki. Jest o tej potce Dragona z Endu. W ogóle nie da się ją wypić i nie da się ją rzucić, ale można ją pobrać, walcząc z dragonem w Endzie. Następna ciekawostka jest o villagerach. Jakikolwiek będziecie mieli jedzenie, czy to będzie chleb, czy marchewki, villagerowie wam wszystko zabiorą. No, oczywiście wszystko to, co jest naturalne w ich środowisku. I nie ma. I zabrali. Samo jest z innymi. Na przykład nasionami jakimiś, oprócz melonów i dyń. Następna ciekawostka jest o przemieniającej się owcy. Trzeba napisać w name tagu Jeb i taka strzałeczka na dole. I owca zmienia kolory na wszystkie w sumie. To już na tyle w dzisiejszym odcinku. Zapraszam do łapkowania mojego filmu, żeby było więcej odcinków i żeby to mnie zmotywowało. I może będzie z tego seria, o ile znajdę więcej ciekawostek w Minecrafcie. Oczywiście sama szukałam. I zapraszam jeszcze do subskrybowania mojego kanału, jeśli jeszcze tego nie robisz. To cześć!